Powiat siedlecki, który właśnie obchodzi 25-lecie swojego istnienia.
Dzisiaj spotykamy się wspólnie na imprezie pod hasłem Powiat Siedlecki zaprasza miasto Siedlce.
Będziemy mogli tym, co polskie, tym, co regionalne, tym, co nasze, takie w sercu i tradycyjne, chwalić się przez cały, cały ten czas.
Gratuluję również tego, że ziemia siedlecka jest taka piękna, barwna.